Siemano, z tej strony Dematus, jest ze mną Krzysztof, witam.
Witam!
<laughs> Witam z powrotem.
Po krótkiej przerwie.
<laughs> Co tu się stało? Bo widzę, że zdjąłeś już silnik. Kurczę.
Co się tu stało? Wyjąłem silnik.
Miałeś na mnie poczekać, a nie poczekałeś, ty diable.
To była spontaniczna robota wczoraj. Tak mnie tchnęło na taki szybki demontaż silnika. Wyjąłem go akurat wczoraj sam z 30, za pomocą 30 turem. I co? I musimy go rozbierać dalej, no bo pacjent jest tak...
Jak się zadymiło.
No, trzeba go polić do chuja. Trochę piecyk jest taki nieszczelny, ale jest dobrze, czekaj, to trochę...
Ale jest dobrze. A co chciałem jeszcze powiedzieć, tu wam pokażę, bo ktoś tam się na Facebooku doczepił, nie wiem czy widziałeś, ale że na jednym koziołku stoi, że jak nam nogi jeszcze chcemy je mieć, to żeby podstawić klocki, nie? No to są podstawione. <laughs>
Jest koziołek, jest lewarek pod kabiną.
No.
Ale dalej niżej niż ziemia nie spadnie, a do nieba nie poleci, no bo jak?
A do góry nie poleci, nie? Jak to się mówi.
A do nieba nie poleci, no i...
No to co? Co tu dzisiaj w plany jakie są?
Co jest w planie? Ja ci bym zadał taką robotę dał najlepiej, abyś odkręcił tutaj te wszystkie dookoła śruby na 13 klucz, nie?
Trzynastkę.
Ósemki. I wyjmiesz sprzęgło, nie?
No.
A ja się zajmę pokrywą przednią.
A tych tutaj nie muszę odkręcać?
Nie, tych mi nie popuszczę, bo to jest od regulacji sprzęgła, tylko to dookoła, nie wiem, ich jest tam chyba 14 czy tam.
Aha. Dobra.
Te odkręcę. 3 na klucze, czekaj, bo tu się mogło od ostatniego razu pozmieniać, ale tu...
A grzechotka? Grzechotka?
Grzechotka. Tam byś musiał mieć tą dużą, tą, ale tu czekaj. Ci 13, zaraz tutaj poszukam.
Weź sobie to tam odłóż. Czekaj, to jest 19, to pewnie tu.
To jest 13 czy 14?
Dobra.
14, 13 z małych.
Ogólnie dzięki za taką aktywność, nie? Pod ostatnim filmem. Podziękujesz czy nie podziękujesz?
No, dziękuję bardzo.
<laughs>
Proszę bardzo, zestaw taki.
Krzysiu.
Czekaj, bo się pogubiłem.
Krzysiu mechanik.
Dobra. Ja zajmę się...
A do jakiego pudełka je ładować?
A, pudełko chcesz znowu.
A jakbyś jakiś miał?
Czekaj, synu. Coś się zorganizuje.
Jakbyś jakieś pudło miał, to chętnie bym je przyjął.
Proszę bardzo, pudełko dla ciebie.
Postaw wiadereczko.
Ja sobie zorganizuję jakieś pudełeczko. Śrubeczek. Tutaj mamy jakieś mamy jakieś pudełeczko. Ja odkręcę pokrywę przednią.
Kiedy będzie składanie?
Podejrzewam, że teraz w przyszłym tygodniu dopiero, bo teraz jak wiadomo pojutrze święto, jutro mam takie inne trochę sprawy do pozałatwienia. I to tak jak zawsze przecież, przed świętami i w święta.
Jutro flaszka. <laughs> No.
A i co tam, w piątek też mam wyjazd taki bardziej do sfinalizowania,
<laughs> Do garnięcia.
ogarnięcia i sobota dzień kojota, nie pracuję.
A ja tak już liczyłeś ogólnie, ile tutaj wyjdzie za części? Mniej więcej?
Około 2000.
Około 2000.
Jeżeli się nie mylę i nic nie podrożało, ale podejrzewam, że z nowym rokiem wszystko podrożało.
No teraz ci powiem, że wszystko już drożeje, nie?
To części... Podejrzewam, że części też już podrożały, ale... No co, to muszę kupić 4 zestawy naprawcze, czyli tuleja, tłok, pierścienie, 4 korbowody, bo wymieniam, nie sprawdzam, nie daję do żadnej regeneracji, kupuję nowe czeskie i koniec, bo się przejechałem na tym. No i nowe korbowody, panewki muszę zmienić też do porządku dojść z tą pompą, bo to mi się nie podoba. Oczywiście pompą, nie, pompą paliw, pompą oleju silnikowego, wewnątrz co to jest pompa zasilająca, nie?
Wody. A. No.
To muszę tam dojść do ładu, bo ona za wysokie ciśnienie podaje. I co tam jeszcze dalej muszę zrobić? No sprzęgło tam takie, no to zawsze wychodzi, te pierdoły wychodzą takie zawsze.
Pierdoły.
Zawsze mówię, a tylko to i to do zrobienia, ale rozbierając inne też rzeczy wychodzą, nie? Inne awarie.
No to tak jest zawsze, nie? Nieraz jak siebie nawet rozbierasz to.
Nie, mogą być może wystąpić jakaś awaria.
A. No. <laughs>
No. No i tak no.
Ej, taki tam żarcik.
Taki tam żart. No i porównek. No i pół tysiąca złotych. No jeszcze zobaczymy, czy wałka rozrządu nie będzie trzeba wymieniać, bo
Nie wiadomo.
muszę też o tym wszystkim pomyśleć. Dziś wieczorem na spokojnie usiądę sobie wszystko podspisuję, posprawdzam i
Dziś wieczorem już jest wieczór.
ja mam trochę inaczej godziny poustawione.
O, też. To zależy, nie?
No, zależy jak leży.
Zależy, o której rano wstajesz. <laughs> A jak wstajesz o 10, to wiesz, to...
Zmiana tematu.
Dla ciebie 19 to jest dopiero południe. <laughs>
Pora obiadowa, pora obiadowa.
No.
Wstaję rano, jem obiad.
Idę się wypróżnić.
No. Jak trzeba, chyba że nie trzeba. No i tak.
I do roboty.
Do roboty. Nie no, ogólnie teraz akurat mam jeszcze wolne, ale chodzę do pracy, to tak nie ma, że o.
O.
Co tam się stało się, Łukasz? Pokaż tarczę.
Spolono.
Nie no, ogólnie tą tarczę też chciałem wymienić, bo ona mi się nie podobała.
Żeś sprzęgło spolił.
Sprzęgło jest do zrobienia. To połóż, nie na kartę, tam, no połóż koło maski tam bliżej. Obejrzę tarczę, ale ona mi się też nie podoba.
A weź go zapal, zobaczymy jak chodzi.
Kurde, człowieku, jak możemy.
O.
Witamy po krótkiej przerwie. Kurwa.
Trochę niewygodnie może ci być, ale... Co tu dalej mam rozebrać?
Już ci mówię.
Tu rozkręcę te śruby.
Musisz tutaj te śruby podkręcać.
To będzie 19, nie?
Tu tak, ale poodbezpieczać.
No te blaszki, no.
Blaszki, tak, a później ja ci będę musiał pewnie pomóc to rozkręcić, bo to nie jest tak łatwo rozkręcić.
Ja wiem, ja wiem. Ej, ja wiem, ja wiem.
Ja wiem.
Także o, tu widzicie, tu na tej tulei był właśnie przedmuch. Rozkręcamy dalej.
Czekaj, bo może trochę ci ją ustawię trochę niżej.
Łukasz, popraw. Ojeju.
Czy głowa cię boli?
Oła, oła, moja głowa, jak na kacu. Oła. Oła. Teraz to już nic nie widzę.
A to byś musiał sobie tu kurwa dać tu.
Teraz to już nic nie widzę. Aż mi to poprawił, chopoku.
O!
Kur...
O!
Aż mi oko boli. Także ten, no. I tak remont powoli przebiega. Oczywiście terminy są napięte. Musimy złożyć tutaj, zrobić ten tutaj silnik. Później musimy rozpocząć skromny remont Ursusa C330.
Jeszcze mój rower będziemy naprawiać.
Też o. Pokrywa zdjęta. Mamy tutaj cały rozrząd. Nie wiadomo, nie wiem czy widzicie.
Weź poświeć telefonem.
Po co?
Będzie lepiej widać.
Na rozrządzie luzów nie ma. Także pokrywę mam zdjętą.
Bo Jezusowe światło to byś musiał, wiesz.
Nawet ci powiem, że w miarę czysty ten silnik, nie jest zabrudzony.
Nie jest brudny.
Nie jest brudny, olej na czas zmieniany.
Młotek masz, mały młotek.
Gdzieś powinien być młotek, ale nie wiemy gdzie. Ja odłożę to na bok.
Zaraz mały młotek to już wolno.
Momencik, już idę. Łukaszu, nie denerwuj się. Proszę bardzo, mały młotek.
Aha. A śrubokręt do pukania jakiś masz lepszy?
Mniejszy. Nie znam się na pukaniu.
Płaski?
Proszę bardzo.
Trochę popukam.
Cechopoku popukaj. I co, ja teraz chwileczkę mam przerwy. Aż tutaj Mateuszek rozkręci. Znaczy rozkręci, odbezpieczy śruby. Kurde, pierwszy raz mam kamerę na głowie, dziwnie się czuję.
Dziwne uczucie, nie?
Bardzo.
Nie. Co mówisz?
Co mówię?
Dziwne uczucie?
Idzie się przyzwyczaić, wiesz. Tylko musisz pamiętać, żeby coś mówić.
Mówię, mówię.
Mówię, mówię.
<laughs> Tylko jestem skupiony na mojej pracy.
Tylko wiesz, że ci za to nie płacę, nie? Ty sobie nie myśl, nie? Że ty coś zostaniesz za tą robotę.
Na razie.
Na razie. <laughs> A to kamerę zostawiasz? Okej.
Kurde, śrubokręt mi tam wpadł.
Gdzie?
Na dół.
No, to się nachyl. Nie mam drugiego. Mam tylko jeden śrubokręt na całym warsztacie. No i co? Traktor się tak prezentuje, o, bez silnika.
Wewnątrz. Z zewnątrz. O, tu Mateuszek kręci.
O kurde.
No gdzie tym? Chopoku.
A który?
Daj mnie to, synu. Teraz ja będę się bawił.
Poduszka?
Przedłużkę tą, co ty tam masz. Przede wszystkim.
Przede wszystkim?
Tu proszę bardzo, taka łyżka.
Czekaj, odłóż tą trzynastkę tam na miejsce.
O Jezu, za dużo masz tego wszystkiego w rękach. Cyk. Nie tą 19, synek. Tu jest taka lepsza troszeczkę.
Mocniejszą.
O ja. Teraz ojciec będzie kręcił. Mocno trzymaj, Łukasz.
No.
A, puściła jedna.
Poszło?
Poszło.
Poszło. Poszedł jak dzik w kukurydzę.
Pamiętaj, jak to nie chce tak wejść, to bierzesz taki oto tutaj swoisty młotek.
O wow. Ten mały młotek.
Ten mały młotek.
Mały, mały Michał. Mały Michał. Ta rurka strzeli mi w zęby, nie? To cię zabije.
Niech to państwowe ci wstawią. Nie wiesz, na kasę chorych. Na zęby w gratisie. O, ej.
No jak mówisz, nie?
Trzymaj, Łukasz.
Łukasz.
Kurwa, kto to dokręca? Chyba ja.
Już samo się dokręciło.
No, takie obroty, nie?
Już wszystkie popuściłeś?
Nie, jeszcze dwie.
Jak mi się 60 zepsuje, to będę wiedział po tym filmiku, jak naprawić.
A myślałem, że mnie weźmiesz do roboty.
Nie, no sam będę się męczył, nie?
Zarobię sobie parę talarów. A ty mi tu mówisz, że sam się będziesz męczył.
Ty mi za pomoc nie płacisz, to ja tobie też nie będę płacił, nie? Piwo ci kupię i ci starczy.
No też może. Ja jestem wybredny.
Ile bierzesz za godzinę?
Czteropak.
O kurwa. Chodziło mi o pieniądze, ale dobra.
<laughs>
<laughs> Może być. Może być. Nie było tematu.
Nie przeszkadza ci to. Nie przeszkadza ci to.
Nie było tematu.
Kurwa, żebym tu nie w tą śrubę pukł.
W łeb se puknij. Nie mi, tylko sobie.
No ściął. Czuję, że mi ta kamera zaraz spadnie, nie? Jak te wstrząsy.
Co, nie idzie? O kurwa.
Kurwa, kto to dojebał? Ogólnie przepraszam za przekleństwa.
No ostrożnie, synek.
A,
Poszło. Dobra.
poszło z gruzem.
Ja się zmęczyłem.
Na dietę, kurwa, idź.
Jedziemy do sklepu. Po co jedziemy?
Po zaopatrzenie.
Po zaopatrzenie, bo nam się strasznie chce pić.
Mechanik już schnie.
Kurwa hopka.
O! Oj, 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 oj.
Ogólnie musimy jechać bardzo powoli, bo są drogie mandaty w tym roku.
Tak jest.
<laughs> A właśnie a propos tych cen, co do góry mówiłem, że idą wszystko do góry, to nawet mandaty do góry poszły.
No, nawet mandaty.
Nie wiem, jak będzie widać, kurde, bo jest ciemno. Dobra, my jedziemy i będziemy się widzieć na warsztacie.
Z powrotem. Wracamy po krótkiej przerwie.
Ej, czekaj, to razem. Czekaj, 3, 2, 1.
Witajcie po krótkiej przerwie!
Żubik. Aha, jedziemy. To dalej.
Musimy to wyjebać, nie? To nie będziemy już mówić na głośno, ale to na timelapse zrobimy, nie?
No, tam.
Dobra.
Albo będziemy gadać, albo będziemy...
Nie, tam będziemy pierdolić, nie ma sensu. O czym to będziemy pierdolić, że mi się temat kończy. Dawaj klucz, kurwa. A gdzie masz ty, kurwa, 19 coś ile?
Country roads, almost heaven.
Witam po krótkiej przerwie. Mamy godzinę 22. Mateusz już właśnie pojechał przed chwilą do domu. I co mógłbym wam tutaj powiedzieć? Zostawił mi kamerę, abym coś dograł, to więc dogrywam. Rozebraliśmy silnik. Wyjęliśmy wał. Tłoki, tuleje wyjęliśmy tutaj oto takim ściągaczem. Tutaj mamy tłok, tuleje. Trzecia tulej pęknięta, na dwóch pękły gumy. Tutaj uszczelniające, tutaj sorry, że to wszystko jest takie brudne, ale no to w piach wpadło, tutaj w piach, no na posadzkę go postawiłem, jest brudne, nie? Wał oczywiście wszystko, tłoki z korbowodami leżą oczywiście na tekturze. Tam mamy pompę olejową. No i co mogę wam powiedzieć, nie? Tutaj panewka, mogę przyświecić w tym miejscu straszny rów, nie? Tutaj w tym miejscu straszny rów. Tutaj ciśnienie uciekało. A nareszcie bez zarzutów, nie? Wszystko elegancko, tak jak powinno być. Nie ma żadnych ślad użytkowań, rys jakichś tam większych. No i co? Co mogę mówić? Sprzęgło jest do zrobienia. Jest frez na tarczy przekaźnika. Nie ma go praktycznie. Co tam jeszcze jest do zrobienia oprócz tego? No ogólnie muszę <clears throat> umyć ten cały blok, bo jest w stanie krytycznym. Nie dosyć, że rdzy dużo po 3 latach. Woda jest bardzo brzydka. Tak to jest, jak właśnie silnik chodzi na wodzie, nie? Nie powinien chodzić silnik na wodzie, no ale tutaj w tym wypadku akurat musiał chodzić na wodzie, bo była chłodnica kiepska. Ja już założyłem nową chłodnicę, ale nie zakładałem nowej chłodnicy, no nie wlewałem płynu do niego z tego względu, gdyż no mogłyby gumy właśnie na tulejach nie wytrzymać tego i bym musiał prędzej już rozbierać, nie? No, a tak jeszcze nie do jesieni przetrzymała, nie? No i tutaj szlifów żadnych nie będziemy robić, żadnych wałów szlifować, bo to nie ma potrzeby, tylko wymiana panewki główne, bo korbowodowe są dobre. Korbowody, nie wiem, muszę je obejrzeć dokładnie, czy nie są wybite na tulejkach, czy muszę je kupić nowe, czy mogą zostać stare, ale podejrzewam, że mogą zostać stare, bo nie są jeszcze złe. Co dalej?
Oczywiście tuleje tłoki nowe, nie? Może to już mówiłem kilkakrotnie, jeszcze raz to mogę powtórzyć nawet do pewności. No i co ogólnie? No, jutro pewnie umyję blok, jeżeli znajdę chwilę, bo też mam innych dużo obowiązków. No i jutro umyję, myślę, blok, miskę pewnie też, jak dam radę. <clears throat> I zacznę to wszystko sobie już powoli myć, szykować, kompletować. Pojadę też po części jutro, jak znajdę też chwilkę, ale po części raczej pojadę w piątek lub zamówię telefonicznie, aby wszystko przygotowali. No i co dalej? No i myślę, że po niedzieli, w przyszłym tygodniu, bo w tym tygodniu już nie dam rady, zaczniemy składać. Myślę, że też jakiś vlog ze składania tego silnika będzie. Postaram się nagrać, o ile czas pozwoli Mateuszowi, jak i mi, bo jak wiadomo, obydwoje pracujemy. Każdy pracuje. Różnie to godzinówki wychodzą, jak zależy kto o której kończy. Ja też, jak wiadomo, przyjadę z pracy, czasami nie chcę się już nic robić, bo no, jest człowiek zmęczony. I co dalej mogę jeszcze powiedzieć? No chyba to wszystko. Trzeba się brać do roboty i tylko tyle mogę wam powiedzieć. Także to by było na tyle z dzisiejszego vloga. I co mogę dalej powiedzieć? Nic. Trzymajcie się cieplutko. <clears throat> Cześć.